Zapraszam do stare-downu. Heavyweight, heavyweight. I twarzą do publiczności. Ok? Szybkie pytanie. W ile podjąłeś decyzję wczoraj, potwierdzili, a ty wchodzisz?
W chwilę. Ja się, jakby ucieszyło mnie możliwość zawalczenia. W ogóle jestem fanem Kizo, więc jak mogę się zmierzyć e, z kimś, e, kim się jaram, to zajebiście.
Elegancko. Kizo, na ile ty się stresowałeś te ostatnie czterdzieści osiem godzin przed walką?
Eee, Znaczy stresowałem się to bardziej jak w momencie, gdy wypadł mi przeciwnik, bo była wielka niewiadoma przez dwa dni. Eee, I cieszę się, że skończyło się tak skończyło, gdyż z Arabem znamy się już trochę czasu. Wiem, że sportowcem, wiem, że mimo wszystko jest w jakimś tam teraz gazie. I wiem, że będzie bardzo fajny, będzie bardzo fajna techniczna walka, a nie cepeliada i damy na pewno najlepsze show tego wieczoru.
Ludzie pytają, dlaczego ta formuła, dlaczego takie e, warunki postawiłeś?
No bo <clears throat> przygotowałem się, nie jestem ogólnie mistrzem parteru i każdy o tym wie, a przygotowałem się typowo pod przeciwnika jakim popek i powiedziałem, to dajcie mi drugiego popka. Macie tu jakiegoś takiego?
Takiego to w ogóle nie ma, ale Popek tu jest na sali chyba.
No to właśnie, nie ma drugiego popka, dlatego, ale e, bądźcie pewni tego, że na pewno walka z popkiem jest gdzieś w zawieszeniu, jest w zawieszeniu, gdzieś w powietrzu będzie cały czas wisieć, więc niech tylko dojdzie do zdrowia i wrócę do oktagonu następnym razem z nim.
Dziękuję bardzo. Proszę Państwa, to jest właśnie main event jutrzejszej gali, czyli Kizo Arab. Brawa!